Nazywam się Andrzej Mikulski, przyjechałem z Cieszyna. Chciałem powiedzieć o swojej sprawie. Od 251 dni nie mogę zobaczyć się z córką, kontakt jest mi utrudniony bądź przez żonę, przez jej obecnego partnera i wszystkie instytucje, które współpracują w ogóle w Cieszynie. Historia zaczęła się od tego, od momentu, kiedy odkryłem zdradę żony, wtedy zaczął się po prostu mój koszmar. Została wzywana policja na każdym kroku. W dniu 25 lutego po raz pierwszy została wezwana policja pod pretekstem, że posiadam broń i chcę wszystkich powystrzelać. Policja jednak nie potwierdziła posiadania broni, stwierdziło się i odjechała policja. Dowiedziałem się później, że została mi założona niebieska karta. Chodziłem od policji po MOPS przez kolejne 10 dni. Żona nie twierdziła, że się boi ani nic, po prostu wzywała kolejne policje, zbierała materiał na to. Po 10 dniach wyprowadziła się, nie mówiąc, gdzie jest z córką razem. Także byłem odsyłany z policji do MOPS-u, z MOPS-u do policji i tak w kółko w końcu stwierdzili, że mam zgłosić się do sądu, pisać kontakty z dzieckiem. I sytuacja tak trwa. To mogę powiedzieć. Nikt nie chciał mi nigdy, nikt mi nie chciał wierzyć, że żona udaje wszystko, fingują pobyt w hostelu, gdzie tak naprawdę cały czas przebywała u tego pana. Jeszcze chciałem zaznaczyć, że 2 dni przed wyprowadzką byłem sam z córką w aquaparku. Żona nie chciała już z nami jechać, wolała spędzać czas ze swoim obecnym partnerem, którego najpierw uważała, że to jest tylko kolega, tata koleżanki Zuzi. Po pewnym czasie zmieniła się wersja, że to już jest przyjaciel, który wspiera ją w ciężkich chwilach. A dzień przed wyprowadzką córka nagrała dla nas filmik.
Rodzice, to wiadomość dla was. Przestańcie się kłócić, bo mi od tego serce pęka. Mamo, chcę ci coś przekazać. Od mojego taty. On cię kocha nadal. A mam nadzieję, że ty mnie.
Wyprowadzka oczywiście nie odbyła się bez interwencji policji.
Bo, no Andrzej, no wiesz, mój tata.
Dwukrotnie, dwa razy była 5 marca, później była 6 marca, też była interwencja.
Kocha cię, mamo. Jakbyś o tym chciała wiedzieć. A jak chcesz o to wiedzieć, ja ciebie szczerze kocham, ale no nie da się przenieść akwarium do innego domu.
Żona przed sądem mówi, że zabrała z domu tylko najpotrzebniejsze rzeczy, szczoteczkę do zębów i piżamę, gdzie interwencje policji potwierdzają, że zabierała rzeczy dwa razy swoje rzeczy 5 marca, zabierała swoje rzeczy dwa razy 6 Marca, jak również 5 kwietnia wróciła razem ze swoim obecnym partnerem, żeby zabrać resztę rzeczy z mieszkania, gdzie zostałem bez niczego.
No nie. Ale kocham cię tak w głębi duszy, mamo i tato. Kocham was. Więc na razie to koniec waszych
W dniu 28 marca zostałem pozbawiony dachu nad głową przez właścicieli mieszkania, ponieważ moja małżonka dzwoniła do nich i powiedziała, że ja jestem osobą niepracującą, że jestem alkoholikiem, że demoluję mieszkanie, że tylko ona płaciła za mieszkanie. Fakt jest takim, że płacone było za mieszkanie z jej konta, ponieważ moje obie wypłaty wpływały na jej konto. Schronienia udzielił mi kolega w Fundacji Anielski Młyn, gdzie spałem tam przez okres świąteczny. W tym czasie <clears throat> byłem bardzo załamany, schudłem ponad 20 kilo, przeżyłem zawał mózgu, 3 godziny mnie reanimowali i jestem. Niestety żona wraz ze swoim adwokatem wyużywają ten fakt, iż ja rzekomo chciałem popełnić samobójstwo, jednak żadna karta informacyjna ze szpitala tego nie potwierdza. Nie miałem żadnych środków we krwi, jak również stwierdzili zawał mózgu. Odbyła się sprawa o alimenty, która miała się nie odbyć. Dzień wcześniej zostaliśmy w sądzie poinformowani, że mamy się nie wstawiać na tą sprawę. Także, że się nie odbędzie, dlatego ja się nie wstawiłem raz ze swoim pełnomocnikiem, jednakże żona ze swoim pełnomocnikiem wstawiła się na rozprawę. Weszli na salę i zaczęli naciskać na panią sędzię, żeby rozprawa jednak się nie odbyła. I zostało mi zasądzone zabezpieczenie za 3 miesiące w kwocie po 1500 zł za każdy miesiąc, do zapłaty 4,5 tysiąca od razu. Nie czekali, czy zapłacę, czy złożę zażalenie na tą rozprawę, od razu polecieli do komornika, żeby egzekwował. Napisaliśmy zażalenie na tą rozprawę, wyrok został uchylony przez Sąd Okręgowy w Bielsku-Białej. Teraz czekamy na kolejną rozprawę. Były sytuacje takie też, że 11 czerwca, pamiętam datę, leżałem w salonie tatuażu, kiedy żona dzwoniła po policję, że jadę motorem na czołowe zderzenie. Nie wiem, co było przyczyną takiego, czy coś jej z głową się stało, czy była pod wpływem jakichś środków. To ciężko stwierdzić, no ale fakt taki zaistniał. Takich wezwań było dużo więcej. Minęliśmy się w sklepie, czy stawiała auto przy studiu fotograficznym, z którego często korzystam. Czy jak jadłem obiad w stołówce, wychodząc zastawiła mnie policja, że stoję i czaję się z zamiarem napaści na żonę, gdyż przebywa w pobliskim warsztacie samochodowym, gdzie nie miałem o tym pojęcia, że tam przebywa.
Poprosiłem też sąsiadkę, żeby doręczyła prezent na Dzień Dziecka, ponieważ nie mogłem się widzieć z moją córeczką, że sąsiadka, która jest nauczycielką, jednak pani dyrektor zabroniła jej wręczenia prezentu. Musiałem zrobić to osobiście. Odebrałem prezent i chciałem wręczyć go córce. Niestety zostało mi to uniemożliwione. Pani ze świetlicy wezwała moją małżonkę, która przyszła i wezwała policję pod pretekstem, że chce porwać swoje własne dziecko. Policja przekazała prezent córce. Ja nie mogłem się z nią zobaczyć. Po paru miesiącach alienacji, której dziecko mnie w ogóle nie widziało, a miało wpajane, że tata jest zły, ponieważ zdarzały się już wcześniej takie sytuacje, kiedy córka znajomych mówiła mojej córce, że chce się spotkać, że był twój tata u nas i chce się z tobą spotkać. Jednakże córka obecnego partnera mojej małżonki powiedziała córce znajomej, że nasza mama twierdzi, że jej tata jest psychiczny i nie będzie się z nim spotykać. Także dziecko nie chciało się ze mną widzieć. Policja przekazała prezent, jednakże córka, to już teraz nie pamiętam dokładnie, czy to było w notatce szkolnej czy policyjnej, jak córka chodziła dookoła prezentu, zaglądała do niego, jednak na końcu stwierdziła, żeby mama zdecydowała, czy może przyjąć prezent od taty. Po tej sytuacji w dniu 17 czerwca żona złożyła doniesienie na policji. Nagle sobie przypomniała, że w dniu 29 marca znajomy z Cieszyna, województwo śląskie, poinformował ją, że kierowałem w stosunku do niej groźby karalne. Przypominam, że ten znajomy był anonimowy. Na podstawie tego doniesienia został do mnie wydany 14-dniowy zakaz zbliżania się do małżonki, gdzie i tak później skończyło się odmową wszczęcia postępowania. Składałem zażalenie na ten zakaz, jednak sąd nie rozpatrzył tego zażalenia w terminie 3 dni, jak obowiązywało. Nie wiadomo, gdzie były akta. Akta były, sąd mnie odsyłał do policji, policja do sądu, nikt nie wiedział, gdzie znajdują się akta. A zakaz został rozpatrzony odmownie dzień przed końcem zakazu. Napisałem o przewlekłość postępowania, także sąd przynajmniej w tej kwestii przyznał mi 2000 zł odszkodowania za przewlekłość postępowania. Odbyła się sprawa przed rozprawą rozwodową, tak samo miał przyjść kurator do mnie i kurator do małżonki. O tym, że kurator miał przyjść do mnie, nie wiedział do samego końca.
To był piątek, rozprawa miała się odbyć w poniedziałek, w piątek dzwoniłem do kuratora, kurator o niczym nie wiedział, pomimo iż u kuratorów mi mówili, że ma być. Także zadzwonił do mnie w niedzielę i stwierdził mi: panie Andrzeju, nie wiem, jak pan to zrobił, ale muszę zrobić ten wywiad przed jutrzejszą rozprawą. Także wróciłem do domu z miasta, przyjąłem kuratora. Jak wyglądały opinie kuratorskie? Kurator, który był u mnie, stwierdził, że należy rozważyć opiekę naprzemienną bądź skierować na badanie OZSS, który z rodziców najbardziej się nadaje. Kurator początkująca, która była u małżonki, według twierdzeń małżonki, która twierdziła, że dziecko się mnie boi, napisał, że na chwilę obecną nie należy stosować kontaktów ojca z dzieckiem. Czyli po prostu wspomagała moją małżonkę w dalszej alienacji rodzicielskiej. Jak ustosunkował się do tego sąd okręgowy w Bielsku-Białej podczas rozprawy rozwodowej? Tak. Zuzia została u mamy. Zostały mi zasądzone alimenty również w kwocie 1500 zł, jak również nie orzekł na chwilę obecną kontaktów, bo tak stwierdził kurator, który był u małżonki. <clears throat> Nie przejrzał wszystkich dowodów, dlatego rozprawa trafiła do apelacji. No i czekamy teraz na rozprawę apelacyjną, która nie wiadomo kiedy się odbędzie. Chciałem powiedzieć, że bardzo tęsknię za moją córeczką, kocham ją. Bardzo mi jej brakuje, zwłaszcza że spędzałem z nią każdą wolną chwilę. To ja z nią odrabiałem lekcje. Każdy czas byliśmy razem. Teraz nagle żona twierdzi, że dziecko się mnie boi. Nie wiem na jakiej podstawie, pewnie dlatego, że nie chce, żebym powiedziała, co dzieje się u nich w domu. A, jeszcze była sytuacja w marcu, kiedy chciałem też wejść do szkoły, sam początek odejścia żony. Chciałem zobaczyć córkę w szkole, jednak woźny nie zareagował na to, że przyszedłem. Kiedy przyszła moja żona, wpuścił ją z uśmiechem, chciałem wejść, zatrzasnął drzwi przede mną, uderzając mnie drzwiami w nogę. Zaczepiłem później panią dyrektor i chciałem z nią porozmawiać o tej sytuacji. Najpierw mi kazała ochłonąć, kiedy powiedziałem, że zadzwonię po policję, że taka sytuacja zaistniała, zaprosiła mnie na górę, wezwała tego pana. A pan stwierdził, że moja żona kazała mu mnie nie wpuszczać. Co do niebieskiej karty, która została założona, są prowadzone w stosunku mnie dwie niebieskie karty. Pierwsza została założona 25 lutego pod pretekstem bania się. Druga została założona z automatu, kiedy żona zgłosiła groźby karalne przez rzekomego anonimowego znajomego.
<clears throat> Między nami jest procedura w sumie 5 niebieskich kart. Ja mam 2, żona ma 3. Pomimo całego bólu i cierpienia, jaki wyrządziła mi żona, w jakimś stopniu chciałbym się z nią dogadać. Myślę, że można by było nawet pójść na kompromis i rozwiązać nasze małżeństwo za porozumieniem stron. Chodzi mi tylko najbardziej o kontakt z naszą córeczką. Jeżeli moja żona chce sobie ułożyć życie z drugim mężczyzną, to jest jej sprawa. Jest jej osobisty wybór. I oby żyło jej się dobrze z nowym partnerem. Nie czekam obecnie 20 grudnia na kolejną rozprawę rozwodową i mam nadzieję, że jeżeli się uda, tego dnia dojdziemy do porozumienia, rozwiążemy nasze małżeństwo i będę mógł zobaczyć się z naszą córeczką. Może to też da do zrozumienia mojej małżonce, że po prostu jako z kobietą, żoną nie chcę mieć już z nią nic wspólnego, jednakże jesteśmy związani, można powiedzieć, do końca życia. Mamy razem córeczkę, o którą powinniśmy obydwoje dbać. Dziecko powinno mieć zarówno mamę, jak i tatę. I myślę, że może już chyba najwyższy czas zakończyć spór i wzajemne oskarżanie siebie o różne rzeczy, zgłaszanie na policję, bo to już chyba do niczego nie prowadzi, a najważniejsze jest dobro naszego dziecka. Dziękuję Państwu za uwagę. Chciałbym pozdrowić wszystkich ludzi, którzy są w równie podobnych ciężkich sytuacjach, jak również wszystkie osoby, które mnie w jakimś stopniu wspierają, dzięki którym jeszcze dzisiaj tutaj jakiegoś siedzę i funkcjonuję. Dziękuję jeszcze raz wszystkim za wszystko. Zuziu, to wiadomość dla Ciebie. Mam nadzieję, że kiedyś ją zobaczysz, odsłuchasz. Bardzo, ale to bardzo brakuje mi Ciebie. Bardzo tęsknię za Tobą. Niezmiernie kocham Cię. Twój pokój, który przygotowałem dla Ciebie, wciąż stoi i czeka pusty dla Ciebie. Mam nadzieję, że ubrania, zabawki, które kupiłem do pokoju, wciąż będą jeszcze aktualne, kiedy Cię zobaczę. Mimo iż od prawie 9 miesięcy nie mogę Cię zobaczyć. Jesteś w skuteczny sposób alienowana od całej rodziny. Wczoraj byłem u babci, która też bardzo płakała. Nie może się doczekać, kiedy zobaczy się z córeczką. Nie wie, czy jeszcze kiedykolwiek Cię zobaczy. Może nie wiesz, ale babcia jest chora na raka. Nie wiem, czy doczeka tej chwili. Bardzo tęsknimy za Tobą.
Moja gwiazdeczko, trzymaj się. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
Rodzice, to wiadomość dla was. Przestańcie się kłócić, bo mi od tego serce pęka. Mamo, chcę ci coś przekazać. Od mojego taty. On cię kocha nadal. A mam nadzieję, że ty mnie. Bo, no Andrzej, no wiesz, mój tata. Kocha cię, mamo. Jakbyś o tym chciała wiedzieć. A jak chcesz o to wiedzieć, ja ciebie szczerze kocham, ale no nie da się przenieść akwarium do innego domu. No nie. Ale kocham cię tak w głębi duszy, mamo i tato. Kocham was. Więc na razie to koniec waszych wiadomości.